Posyłam was na pracę bez nagrody, na ciężki, twardy i niewdzięczny trud. Niezrozumienie, drwiny i obmowy, posyłam was przydawać do mych trzód. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę.
Tak jak Ojciec mój posłał mnie.
Posyłam was opatrzyć ciężkie rany, pomagać słabym ich ciężary nieść, pocieszać smutnych, wspomnieć zapomnianych. Posyłam was radosną głosić wieść. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę.
Tak jak Ojciec mój posłał mnie.
Posyłam was na krańce tego świata, gdzie w samotności serce nieraz łka. Opuścić każe ojca, matkę, brata. Posyłam was na drogi mojej szlak. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę.
Tak jak Ojciec mój posłał mnie.
Posyłam was do serc zawiści twardych, do oczu ślepych, zaciśniętych rąk, gdzie trzeba serc gorących i ofiarnych. Posyłam was na całej ziemi krąg. Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja Was ślę.
Tak jak Ojciec mój posłał mnie, tak i ja was ślę. Ja was ślę.
Posyłam was na pracę bez nagrody, na ciężki, twardy i niewdzięczny trud. Niezrozumienie, drwiny i obmowy. Posyłam was przyda.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W ten poniedziałkowy dzień, dwudziestego listopada, Kościół ukazuje nam postać świętego Rafała Kalinowskiego. W życiu świętych, których wspominamy niemalże każdego dnia w liturgii, streszczają się losy Kościoła i społeczeństw wraz z okolicznościami, w jakich dane im było żyć. Patron dnia dzisiejszego, święty Rafał Kalinowski, żył w latach tysiąc osiemset trzydzieści pięć do tysiąc dziewięćset siedem, a zatem w okresie zaborów. Był inżynierem, oficerem armii rosyjskiej, powstańcem styczniowym, Sybirakiem, a po nawróceniu prezbiterem, karmelitą bosym, przeorem klasztorów w Czernej i w Wadowicach, był ofiarnym spowiednikiem. Natomiast Ewangelia zapisana przez świętego Łukasza mówi nam, że kiedy Jezus przybliżył się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał przyciągający tłum, wypytywał się, co to się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną.
Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. I usłyszał słowa: przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Drodzy moi, dzisiejsza Ewangelia zawiera wszystkie istotne elementy autentycznej wiary. W centrum tej wiary jest Jezus z Nazaretu. Jest syn Dawida, Pan, a więc żywa osoba Jezusa Chrystusa. Jest to wiara w osobę Jezusa, owego niewidomego. Jest to ustosunkowanie się do osoby Jezusa. Wiara Jego nie tylko jest zawierzeniem i zaufaniem, lecz również wyznaniem. Wyznanie wiary jest konsekwencją całkowitego zawierzenia. Jezusie, Synu Dawida. Jezus, drodzy moi, jest prawdziwym Mesjaszem, pochodzącym z pokolenia Dawida. Tenże proszący człowiek nazywa Jezusa Panem. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Iść za Chrystusem oznacza, oznacza naśladować Go, przyjąć Jego Ewangelię, Jego drogę, dokądkolwiek by ona wiodła. Iść za Nim to znaczy wkroczyć na Jego drogę krzyżową. Nie ma wiary bez Chrystusa. On bowiem oddał chwałę Bogu. Kościół jako lud Boży oddaje chwałę Bogu przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Najdoskonalej, drodzy moi, oddajemy chwałę Bogu przez Jezusa we mszy świętej. Nasza głęboka wiara, głośne, odważne jej wyznawanie, życie wiarą są apostolskie. Innych prowadzą do wiary i oddawania chwały Bogu. Drodzy moi, tego życzę wszystkim na ten nowy tydzień, który będziemy przeżywali, przygotowywując się do ostatniej niedzieli roku liturgicznego, do uroczystości Chrystusa Króla. Głębokiej wiary dziś, jutro i każdego innego dnia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.